Twoje ciało potrafi zrobić tyle, na ile pozwoli mu twój umysł. Dlatego podczas treningu fizycznego potrzebujesz pracować nad swoją głową. Można to robić jednocześnie. Ja tak robiłam, moi podopieczni tak robili. Wiem, że to działa, wiem, że to powoduje transformację, praktycznie całkowitą zmianę swojego życia. Więc jeśli jesteś teraz na takim etapie swojego życia, że szukasz rozwiązań, chcesz przebić jakieś mury, jakichś swoich ograniczeń, chcesz pokonać jakieś smoki w swoim życiu, masz jakieś bariery, które powodują, że nie możesz osiągnąć swojego celu. Być może już bardzo długo, a na pewno już bardzo długo, bo wiem, z czym przychodzą do mnie moi podopieczni. Może to być odchudzanie, proces kształtowania sylwetki, robisz coś bardzo długo i rezultaty są mizerne, rezultatów nie ma albo są słabe. Wszystko siedzi tutaj w twojej głowie, tak? Niestety rozpiski treningowe nie działają. Niestety rozpiski dietetyczne nie działają. Skąd to wiem? Bo kurwa z takimi problemami przychodzą do mnie podopieczni. Odchudzają się od 20 lat. Od 13 roku życia. Od 18 roku życia. Mają już koło 30 albo są nawet już w połowie do 40. I co? I gówno. Dalej nie mają rezultatów. W domu mają nawet siłownię. Mają mnóstwo książek i sprzętów do fitnessu. Mają mnóstwo po prostu napchaną głowę informacjami na temat zdrowego stylu życia, najczęściej takimi, no, chujowymi, nic nie wartymi informacjami, bo te informacje są albo przestarzałe, albo zakłamane, albo bardzo często nieprawdziwe. No przecież wiem, z czym przychodzą do mnie moi podopieczni. I wiem, jak potem mówią, że łamię im schematy w głowie podczas moich procesów. A przez ostatnie 3 lata pracowałam bardzo indywidualnie nad głębszymi procesami zmiany z moimi podopiecznymi. I stworzyłam przy okazji taki program, który będzie bardziej ogólnodostępny, który nazywa się Treningiem Wygrywania. Dlatego zapraszam Cię na 5-dniowe wyzwanie pod tytułem Trening Wygrywania. Zwycięstwo czeka Cię poprzez trening fizyczny i naukę panowania nad swoją głową. Naukę samodyscypliny, naukę brania odpowiedzialności za swoje życie i za swoje cele, Naukę ustalania swoich celów realistycznie, naukę pracowania ze swoją głową podczas procesu treningowego. Zapisz się, bo to może być jedyna szansa na trwałą transformację Twojego życia i Twojego ciała, bądź jakiejkolwiek dziedziny życia, którą chcesz zmienić. Naprawdę zapraszam Cię, bo na pewno jest tak, że jeżeli bardzo długo pracujesz nad osiągnięciem jakiegoś celu i Ci to nie idzie, to robiąc to, co robisz do tej pory, będziesz mieć te same rezultaty. Zapraszam Cię na moje wyzwanie. 5 dni, podczas których podejmujesz wyzwania, dostajesz narzędzia, trenujemy samodyscyplinę. Oczywiście w 5 dni się wszystkiego nie nauczysz, tak? Natomiast dostaniesz ode mnie porządne, naprawdę porządne fundamenty dotyczące kreowania zwycięskiego życia. Zapraszam Cię, zapisz się poniżej. Pozdrawiam Cię. Do zobaczenia podczas treningu. Pa!